Najsilniejsza blokada wibracyjna nie jest w twojej głowie, nie jest w przekonaniach, nie jest nawet w emocjach, o których myślisz, że masz je przerobione. Ona jest w ciele. I dlatego tak wielu ludzi mówi: rozumiem, wiem, słuchałem, pracowałem nad sobą, a ich życie stoi w tym samym miejscu. Bo ciało nie reaguje na wiedzę. Ciało reaguje na stan. Jeśli twoje ciało jest w chronicznym napięciu, mikrozacisku, gotowości do obrony, to dla układu nerwowego świat wciąż jest zagrożeniem, nawet jeśli umysł powtarza afirmacje. I tu zaczyna się paradoks. Możesz myśleć pozytywnie, możesz wizualizować, możesz wierzyć. Ale jeśli twoje barki są cały czas uniesione, szczęka zaciśnięta, oddech płytki, brzuch napięty, to sygnał wysyłany w tło brzmi: nie jest bezpiecznie. A z tego stanu nie manifestuje się obfitości. Z tego stanu manifestuje się kontrola, powtarzalność i przetrwanie. Ciało pamięta dłużej niż umysł. Ciało uczyło się świata, zanim nauczyłeś się mówić. Dlatego największe blokady nie objawiają się jako myśli, tylko jako niewidoczne napięcia, które nosisz ze sobą latami i które decydują o tym, co wpuszczasz, a czego nie jesteś w stanie utrzymać. I dopiero kiedy zaczynasz to widzieć, okazuje się, że zmiana nie polega na robieniu więcej, tylko na opuszczeniu tego, co ciało trzyma bez twojej zgody. Tu właśnie zaczyna się prawdziwa praca. I teraz najważniejsze. Ciało nie trzyma napięcia bez powodu. Każde zaciśnięcie, każdy mikroskurcz to zapis dawnej decyzji. Muszę być czujny. Nie mogę odpuścić. Jak puszczę kontrolę, coś się stanie. I ta decyzja mogła powstać lata temu, w dzieciństwie, w jednym zdarzeniu. W okresie, gdy było za dużo emocji, a za mało wsparcia. Umysł dawno o tym zapomniał. Ciało nie.
Dlatego możesz dziś żyć w zupełnie innych warunkach, a twoje reakcje wciąż są takie same. To samo napięcie przed pieniędzmi, to samo cofanie się przed szansą, to samo zaraz coś się rozsypie, gdy robi się spokojnie. To nie pech, to nie brak motywacji. To program przetrwania zapisany w układzie nerwowym. I teraz kluczowa rzecz, której nikt prawie nie mówi. Dopóki ciało nie poczuje bezpieczeństwa, nie pozwoli ci wejść w nowy stan, nawet jeśli bardzo tego chcesz. Bo z perspektywy ciała nowe równa się nieznane, a nieznane kiedyś mogło boleć. Dlatego zmiana zaczyna się nie od decyzji, tylko od rozluźnienia. Nie mentalnego, fizycznego, głębokiego. W momencie, gdy ciało po raz pierwszy od dawna przestaje być w gotowości, zmienia się ton całego systemu. Myśli zwalniają. Reakcje się skracają. Świat przestaje wyglądać jak pole walki i wtedy, bardzo cicho, pojawia się nowa jakość. Nie euforia, nie hype, tylko stan, z którego rzeczy zaczynają się układać naturalnie. Jeśli masz wrażenie, że coś cię blokuje, ale nie potrafisz tego nazwać, to bardzo możliwe, że nie jest to w głowie. To w ciele. I właśnie tam zaczyna się prawdziwa zmiana. I teraz zwróć uwagę na coś, co zwykle umyka. Kiedy ciało jest stale napięte, twoja uwaga nie jest wolna. Część energii cały czas idzie na czuwanie, skanowanie, kontrolę. Dlatego możesz mieć wiedzę, możesz rozumieć mechanizmy, możesz wiedzieć, co robić, a mimo to nie iść. Bo system nerwowy nie pyta, czy to logiczne. On pyta, czy to bezpieczne. Jeśli odpowiedź brzmi nie wiem, uruchamia się hamulec. I to jest ta najcichsza blokada wibracyjna. Nie strach, nie brak wiary, ale nieustanna gotowość ciała. Stan, w którym nie można naprawdę przyjąć pieniędzy, bliskości, spokoju, rozszerzenia. Bo przyjęcie oznacza opuszczenie gardy. Dlatego tak wiele osób krąży w miejscu. Robią krok do przodu, czują ulgę, a potem cofają się sami. Nie dlatego, że są słabi, tylko dlatego, że ciało wraca do znanego napięcia.
I teraz najważniejsze, co zmienia wszystko. Nie musisz naprawiać ciała. Nie musisz z nim walczyć. Nie musisz nic wymuszać. Wystarczy, że przestaniesz je poganiać. Gdy pozwalasz ciału być tam, gdzie jest, bez poprawiania, bez oceniania, bez presji zmiany, system zaczyna się sam regulować. To wtedy pojawia się coś, czego większość ludzi nigdy nie doświadcza. Spokój bez powodu. A z tego miejsca decyzje przestają boleć. Ruch przestaje kosztować. Zmiana nie wygląda jak walka. Jeśli czujesz, że ten temat dotyka czegoś bardzo osobistego, to nie jest przypadek. To znak, że twoje ciało już wie, że nie musi dłużej trzymać wszystkiego w napięciu. I właśnie tam zaczyna się nowy etap.
I tu pojawia się moment, który dla wielu jest przełomowy. Bo kiedy ciało zaczyna się naprawdę rozluźniać, często na chwilę robi się dziwnie. Nie ekscytująco, nie spektakularnie, tylko pusto, cicho. Jakby coś, co zawsze było w tle, nagle zniknęło. I wiele osób w tym momencie wraca do starego napięcia, bo napięcie było znajome, było tożsamością, było mną. Ciało przez lata nauczyło się funkcjonować w stanie lekkiego alarmu. I gdy alarm cichnie, pojawia się pytanie, to kim ja teraz jestem? Dlatego ta blokada jest tak podstępna. Nie polega na bólu. Polega na przywiązaniu do znanego tonu istnienia. Jeśli przez lata żyłeś w napięciu, spokój może wydawać się nienaturalny. Jak coś, na co trzeba zasłużyć. Albo coś, co zaraz zostanie zabrane. Ale prawda jest prostsza i trudniejsza jednocześnie. To napięcie nigdy nie było tobą. To była adaptacja. Ciało zrobiło dokładnie to, co miało zrobić, żeby cię ochronić na pewnym etapie życia. I zrobiło to dobrze. Tyle, że teraz warunki się zmieniły, a program pozostał. I nie dezaktywuje się go siłą, nie wyłącza się go wolą, nie przekrzyczy się go motywacją. On puszcza wtedy, gdy ciało dostaje nową informację. Już nie muszę.
To nie dzieje się w głowie. To dzieje się w oddechu, w mięśniach, w układzie nerwowym. Dlatego prawdziwa zmiana często zaczyna się od rzeczy pozornie małych. Chwili bez pośpiechu, momentu, w którym nic nie trzeba poprawiać, sekundy, w której ciało nie jest oceniane. I z takich sekund, niepozornych, cichych, buduje się nowy stan. Stan, w którym życie przestaje być ciągłą reakcją, a zaczyna być odpowiedzią. Jeśli czujesz, że coś w tobie właśnie to rozpoznaje, to znaczy, że jesteś bliżej niż myślisz. Bo największa blokada zaczyna puszczać dokładnie wtedy, gdy przestajesz ją nazywać problemem. I w tym miejscu warto powiedzieć coś bardzo wyraźnie. Twoje ciało nie jest przeszkodą na drodze do zmiany. Nigdy nią nie było. Ono było strategią przetrwania w czasie, gdy nie było innych opcji. Dlatego kiedy dziś próbujesz iść dalej, a coś w tobie jakby trzyma hamulec, to nie jest sabotaż. To lojalność wobec starej wersji świata. Ciało nie wie, że teraz jest lepiej, dopóki nie poczuje tego bezpośrednio. Nie przez myśl, nie przez zrozumienie, ale przez doświadczenie bezpieczeństwa w nowym stanie. I właśnie dlatego największe zmiany nie przychodzą wtedy, gdy się napinasz, tylko wtedy, gdy pozwalasz sobie nie być gotowym. Gdy nie musisz już udowadniać, że panujesz nad sytuacją. Gdy nie próbujesz kontrolować efektu. Gdy ciało nie jest już zmuszane do radzenia sobie. Wtedy napięcie zaczyna puszczać samo. Nie od razu, nie spektakularnie, ale wystarczająco, żeby zmienił się ton całego systemu. Z tego miejsca inaczej się oddycha. Inaczej podejmuje decyzje. Inaczej reaguje na świat. Nie dlatego, że świat się zmienił, tylko dlatego, że ciało przestało wysyłać sygnał alarmowy. I to właśnie jest moment, w którym blokada wibracyjna przestaje istnieć. Nie dlatego, że została usunięta, ale dlatego, że nie jest już potrzebna. Jeśli więc masz wrażenie, że im bardziej próbujesz, tym bardziej coś się cofa, to być może nie potrzebujesz kolejnej techniki. Być może potrzebujesz pozwolić ciału zrobić to, czego nie mogło zrobić wcześniej. Opuścić gotowość. Zostać. I dać sobie chwilę, w której nic nie musi się wydarzyć. Bo bardzo często właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa zmiana. I to jest moment, w którym większość ludzi przestaje słuchać ciała i wraca do głowy. Bo głowa chce planu, chce instrukcji, chce wiedzieć, co dalej. A ciało nie działa w trybie dalej. Ciało działa w trybie teraz.
Jeśli napięcie wraca, to nie znaczy, że coś robisz źle. To znaczy, że system sprawdza, czy naprawdę może odpuścić. Każde głębokie rozluźnienie jest dla ciała nową informacją, nową mapą, nowym punktem odniesienia. I ta mapa zapisuje się nie wtedy, gdy analizujesz, ale wtedy, gdy pozwalasz jej być. Dlatego największa zmiana często wygląda jak brak działania, jak brak potrzeby, jak brak presji, żeby natychmiast coś z tym zrobić. To nie cofanie się. To reset napięcia, które przez lata było uznawane za normalne. Ciało uczy się wtedy, że nie musi już trzymać świata na własnych barkach. I kiedy ten komunikat zaczyna się utrwalać, rzeczywistość odpowiada inaczej. Nie przez nagłe zwroty, nie przez dramatyczne zmiany, tylko przez subtelne przesunięcia. Lepszy timing, mniej oporu. Więcej miejsca na to, co wcześniej nie miało dostępu. To właśnie dlatego najsilniejsze blokady nie pękają z hukiem. One rozpuszczają się w ciszy, kiedy ciało po raz pierwszy od dawna czuje, że naprawdę może być bezpieczne.
I kiedy to bezpieczeństwo zaczyna być odczuwalne, nawet jeśli tylko przez krótką chwilę, ciało zapamiętuje je bardzo szybko. Nie jako myśl, nie jako wniosek, ale jako nowy punkt odniesienia. Od tego momentu stare napięcie nie znika od razu, ale przestaje być jedyną opcją. Zaczynasz zauważać momenty, w których wcześniej automatycznie się spinałeś, a teraz pojawia się sekunda wyboru. Nie wyboru, co zrobić, ale wyboru, czy w ogóle reagować. I ta sekunda zmienia więcej niż 1000 decyzji. Bo w tej sekundzie ciało nie musi już wracać do starego wzorca, żeby poczuć się w porządku. To właśnie wtedy zmienia się tor. Nie na poziomie myślenia, na poziomie bycia w świecie. A kiedy zmienia się tor, rzeczy, które wcześniej wydawały się zablokowane, zaczynają poruszać się same. Nie dlatego, że coś wymusiłeś, ale dlatego, że niczego już nie blokujesz.
I jeśli dziś coś w tobie oddycha trochę głębiej niż zwykle, jeśli napięcie choć na moment straciło swoją oczywistość, to jest dokładnie ten proces. Cichy, subtelny, ale realny. Bo największe zmiany nie zaczynają się od ruchu, zaczynają się od chwili, w której ciało przestaje być w gotowości. I to właśnie dlatego ten proces bywa tak trudny do uchwycenia. Bo nie ma jednego momentu, w którym możesz powiedzieć teraz. Nie ma granicy, po której wszystko wygląda inaczej. Jest za to stopniowa zmiana tonu. Jakby tło życia przestało być napięte, ciało zaczyna reagować ciszej. Szybciej wraca do równowagi. Nie trzyma już wszystkiego na sztywno, na zapas. I wtedy dzieje się coś, co dla wielu jest zaskakujące. Zaczynasz zauważać, że świat nie wymaga od ciebie ciągłej gotowości. Że nie wszystko trzeba przewidzieć, nie wszystko trzeba kontrolować, nie wszystko trzeba unieść samemu. To nie sprawia, że stajesz się bierny. Wręcz przeciwnie. Twoje działania stają się czystsze, mniej reaktywne, bardziej trafne. Bo nie wychodzą już z napięcia, które próbowało się zabezpieczyć. Wychodzą z miejsca, które ma przestrzeń. I z tego miejsca blokada wibracyjna nie ma już czego się trzymać. Nie zostaje zerwana, nie zostaje pokonana. Po prostu przestaje być potrzebna. A ciało, które przez lata było w gotowości, może wreszcie zrobić to, do czego zawsze było stworzone. Odpocząć. I teraz wybór jest prosty, choć nie zawsze łatwy. Możesz dalej próbować zmieniać życie z poziomu głowy, dokręcać śrubę, szukać kolejnej techniki, jeszcze jednego dlaczego. Albo możesz uznać fakt, którego nie da się już zignorować. Najsilniejsza blokada nie znika od wysiłku. Znosi ją zmiana stanu ciała. Jeśli ciało pozostaje w gotowości, każda próba rozwoju będzie kosztować więcej niż powinna. A jeśli ciało zaczyna puszczać, decyzje stają się prostsze, ruch przestaje boleć, a rzeczywistość przestaje stawiać opór.
To nie jest teoria. To nie jest wiara. To jest punkt, w którym zmiana zaczyna się naprawdę. Jeśli czujesz, że ten temat nie jest już tylko ciekawy, ale konieczny i chcesz przełożyć to zrozumienie na realny, stabilny stan, link jest w przypiętym komentarzu. Bo są momenty, w których dalsze odkładanie jest jedyną rzeczą, która naprawdę blokuje zmianę.